Lord, what does it mean to love my neighbor as myself?
Panie, co to znaczy kochać bliźniego?
I start in my own home and I ask myself, what does my husband and my wife think about my Christianity?
I zaczynam we własnym domu i zadaję sobie to pytanie. Co mój mąż lub moja żona myśli o moim chrześcijaństwie? Czy będzie lepsze w 2010 niż było w 9?
Is it going to be better in 2010 than 2009? Or is it just going to be more meetings?
Czy jedynie będę chodził na więcej spotkań?
Am I going to go the Levite and the priest, go reading my Bible and ignoring my wife and the children and all that in the home?
Czy pójdę jak lewita, jak kapłan, pójdę poczytać moją Biblię, a w domu będę ignorował żonę, dzieci i tak dalej?
No.
Chcesz usłyszeć, jak Bóg do ciebie mówi.
You want to hear God speak to you.
Bóg mówi przede wszystkim bądź świadkiem w swoim domu.
Well, God says, be my witness in your home, first of all.
Nie próbuj oszukiwać innych ludzi, że jesteś świetnym chrześcijaninem, jeśli nie jesteś nim we własnym domu.
Don't try to fool other people that you're a wonderful Christian if you're not a good Christian at home. Jerusalem first, then the next circle is our local church.
Najpierw Jerozolima, następnym kręgiem jest lokalny kościół.
You should belong to a local church.
Powinieneś należeć do lokalnego kościoła, a jeśli nadal do takiego nie należysz, to lepiej się pośpiesz i przyłącz się.
If you still don't belong to a local church, you better hurry up and become a part of a local church. Many people don't like to be a part of a local church because it brings responsibility.
Wiele osób nie lubi przynależeć do lokalnego kościoła, ponieważ wiąże się z tym wiele obowiązków.
They treat a church like a restaurant.
Traktują kościół jak restaurację.
You go to a restaurant, you don't have to wash the clothes, you don't have to wash the plates, you don't have to do anything, just don't have to cook the food, just eat, give some money and go away.
Kiedy tam idziesz, nie musisz myć naczyń i gotować. Po prostu przychodzisz, jesz, zostawiasz swoje pieniądze i wracasz do domu.
A lot of people go to church like that.
Wielu tak traktuje kościół.
Come, eat the spiritual food, put some money in the offering box or put nothing, go away.
Przychodzą, jedzą duchowy pokarm, wrzucają pieniądze do puszki albo nic i wychodzą. Ale inni rozpoznają kościół jako swój dom, w którym trzeba czasem pozamiatać podłogę, wyczyścić toalety.
But there are others who recognize the church is a home where I have to sweep the floor, I have to clean the toilets, I've got to do so many things.
Jest wiele rzeczy do zrobienia, kiedy jesteś częścią domu, a ludzie nie chcą tej odpowiedzialności.
I'm part of the home. Many people don't want that responsibility. And I can guarantee that such people will never grow.
I gwarantuję, że tacy ludzie nigdy nie wzrosną. Ci, którzy traktują kościół jak restaurację, nigdy nie wzrastają duchowo.
Those who treat churches like restaurants never grow spiritually. We're building a family, not restaurants.
Budujemy rodzinę, a nie restaurację. A więc najpierw twój dom, Jerozolima.
So, first the local home, Jerusalem, then the local church.
Potem lokalny kościół.
In other words, do I have a right attitude to every single brother and sister in this local church?
Czy mam właściwe nastawienie do każdego brata i siostry w tym lokalnym kościele?
I'm not worried about their attitude towards me.
Nie martwię się o ich stosunek do mnie, to nie moja sprawa.
That's not my business.
Jaki jest mój stosunek do nich?
What is my attitude towards them? And some of them are unlovely, just like you were when Christ accepted you.
Niektórzy z nich są trudni w obyciu, podobnie jak ty, kiedy Chrystus przyjął ciebie. Niektórzy z nich są uparci, ale nie tak bardzo uparci jak ty, kiedy Chrystus cię przyjął.
Some of them are so stubborn. Exactly. Not as stubborn as you were when Christ accepted you.
Niektórzy są nieuprzejmi i samolubni.
Some of them are so inconsiderate and selfish.
Nie aż tak nieuprzejmi i samolubni, jakim ty byłeś w Bożych oczach, zanim Chrystus cię przyjął.
Not as inconsiderate and selfish as you were in God's eyes when Christ accepted you.
Wszystko, co On do ciebie mówi, przyjmij ich tak, tak jak ja przyjąłem ciebie.
All he's saying is receive them like I received you. That's all he's saying.
Właśnie to mówi. Czy prosi nas o to, abyśmy zrobili więcej niż On dla nas?
Is he asking us to do anything less than he did for us? No.
Nie.
Oh, I can't forgive what that person did.
Nie, nie mogę wybaczyć tego, co zrobiła ta osoba.
Well, you know that God couldn't forgive what you did, but he still forgave you.
Bóg nie mógł wybaczyć tobie tego, co zrobiłeś, ale i tak ci wybaczył.
He even gave his son to die for you to forgive.
Dał nawet swojego syna na śmierć, aby ci wybaczył. Mówię wam, wierzę, że chrześcijaństwo wielu biblijnie wierzących chrześcijan, fundamentalistycznych chrześcijan wcale nie są chrześcijanami, to tylko religia.
I tell you, I believe that the Christianity of many Bible-believing fundamentalist Christians is not Christianity at all. It's just religion with With a lot of Bible study and Bible knowledge, but does not change their heart attitude year after year after year after year.
Wiele studiują Biblii, mają ogromną wiedzę biblijną, ale ich serce w ogóle się nie zmienia rok po roku, rok po roku. Po prostu zwiększają swoją wiedzę biblijną, napychają głowę wiedzą biblijną.
They just keep on increasing in Bible knowledge and oozing with Bible knowledge.
Nie stają się bardziej duchowi i chcę się upewnić, drodzy bracia i siostry, że ten rok nie stanie się dla was porażką, tak jak minione lata.
They're not becoming more spiritual. And I want to make sure, dear brothers and sisters, this year does not become a failure for you as past years. I want to encourage you to take it seriously and say, Lord, I want to be Christ-like, not more Pharisee-like this year.
Chcę was zachęcić, żebyście wzięli to na poważnie i powiedzieli: Panie, chcę być jak Chrystus, a nie bardziej jak faryzeusz w tym roku.
I want to be more like you.
Chcę być bardziej jak Ty.
You're going to examine my heart's attitude towards you by my attitude towards other people.
Sprawdź mój stosunek, stosunek mojego serca do Ciebie poprzez mój stosunek do innych ludzi.
First my home, and then my local church, and then gradually we can go to the uttermost parts of the world, sure.
Najpierw w moim domu, potem w lokalnym kościele, a później stopniowo możemy przejść do najdalszych zakątków świata. Ale nie myśl, że twoje chrześcijaństwo jest testowane poprzez korespondowanie z kimś z Ameryki albo z Australii.
But don't think that your Christianity is tested by your corresponding with somebody in America or Australia and saying, oh, we have a wonderful time corresponding.
Naprawdę świetnie nam się koresponduje.
It means nothing if you're not good in your own home.
To nic nie znaczy, jeśli nie jesteś dobry we własnym domu.
It's a deception.
To jest zwiedzenie. Każdy może mieć wspaniały czas z ludźmi, których spotyka raz na jakiś czas.
Everybody can have a wonderful time with people whom they meet once in a while. You have a wonderful time in a conference with people you meet once in a while.
Można mieć wspaniały czas na konferencji z ludźmi, których spotykasz bardzo rzadko.
You have no problem with them.
Nie masz z nimi żadnych problemów.
But it's the people you live with, whom you meet with regularly in your church, in your home first.
Ale to ludzie, z którymi żyjesz, z twojego domu i z tymi, z którymi spotykasz się regularnie w kościele. Więc chcę was zachęcić, bracia, zacznijcie od własnego domu w tym roku, a później kolejny krąg, lokalny kościół.
And so I want to urge you, my brothers, start with your home this year. And then start, next circle is the local church. Make sure you have a very good relationship this year with everybody in your home, and that you treat everybody in your home the way Jesus treated you.
Upewnij się, że masz bardzo dobre relacje w tym roku ze wszystkimi w twoim domu i że traktujesz w swoim domu wszystkich w sposób, w jaki Jezus cię potraktował.
That's all. The way Jesus treated you all these years is a good example to follow towards other people in your home.
To, jak Jezus traktował cię przez te wszystkie lata, jest dobrym przykładem do naśladowania w stosunku do twoich domowników.
If you're going to be demanding that they should be perfect, oh, imagine if Jesus demanded that I should be perfect before he had any fellowship with me.
Jeśli będziesz bardzo wymagający, że muszą być idealni, to wyobraź sobie, jeśli Jezus wymagałby od ciebie, żebyś był idealny na długo zanim miał społeczność ze mną, byłbym zniechęcony, poddałbym się.
I would be doomed. I'd get so discouraged, I'd give up.
Nawet dzisiaj On akceptuje mnie mimo moich niedoskonałości.
Even today, he accepts me as an imperfect person. Is your servant in your home not perfect?
Czy twój sługa w twoim domu nie jest doskonały? To straszne, prawda?
Terrible, isn't it?
Czy rozumiesz, czym jest miłosierdzie?
Do you know the meaning of mercy? Do you know the meaning of goodness to people who are at a much lower level than you?
Czy rozumiesz, czym jest dobroć? Do ludzi, którzy są na znacznie niższym poziomie niż ty?
I'll tell you, in the past year, I have been convicted myself of not servants.
Opowiem wam, jak w ubiegłym roku sam zostałem do czegoś przekonany. Nie chodzi o służącego, nie mieliśmy służącego w naszym domu.
I think we've not had any in our home, but sometimes when I've spoken to someone who's a little lower than me on social level,
Ale czasami, kiedy rozmawiałem z kimś, kto jest na trochę niższym ode mnie poziomie społecznym,
a shopkeeper or something, I think of a few instances like that in the past where
na przykład sklepikarz, myślę o kilku takich przypadkach z przeszłości. Nie byłem zupełnie uprzejmy w sposobie, w jaki do nich mówiłem.
I was not absolutely kind in the way I spoke.
I pokutowałem z tego bardzo szybko, prawie natychmiast w ciągu 24 godzin i mówiłem: Panie, tak mi przykro.
And I repented like anything, almost immediately, within 24 hours. And I said, Lord, I'm so sorry.
Ponieważ powiem wam, co zrozumiałem.
Because the way this came to me was like this. See, let's say some shopkeeper cheated me, okay.
Załóżmy, powiedzmy, że jakiś sklepikarz mnie oszukał. A ja może nie zezłościłem się, nie złoszczę się, ale mówiłem do niego nieuprzejmie.
And then maybe I'd speak, and I don't get angry, but I can speak a little unkindly to him. And then the Lord says, now try giving the gospel to him.
A potem Pan powiedział mi: okej, teraz spróbuj powiedzieć mu Ewangelię.
Give the gospel to him?
Mam mu powiedzieć Ewangelię? Czy on nie jest grzesznikiem, za którego umarł Jezus?
Isn't he a sinner for whom Jesus died?
Czy nie musisz mu teraz powiedzieć, że Jezus umarł za niego po tym, jak go potraktowałeś?
Don't you need to tell him now that Jesus died for him after the way you've spoken to him just now? And I go hanging my head in shame and I say, Lord,
I zwiesiłem moją głowę ze wstydu i powiedziałem: Panie, nigdy nie dam rady powiedzieć Ewangelii temu człowiekowi.
I can never give the gospel to that man. I hope he forgets my face so that I can one day come back and give the gospel to him.
Mam nadzieję, że zapomni moją twarz, żebym pewnego dnia mógł mu głosić.
Imagine if I have to pray like that. Lord, I pray you forget my face so that one day I can give the gospel to him.
Wyobraźcie sobie, że modlę się, żeby on zapomniał moją twarz, żebym mógł mu głosić.
But you know what happens?
I wiecie, jaki jest tego rezultat?
I keep doing that a few times, it makes me a better person.
Robię to kilka razy. To czyni mnie lepszą osobą.
And gradually, it's not overnight.
To nie dzieje się z dnia na dzień.
It doesn't happen overnight. Gradually, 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 I begin to have a little more control over people who cheat
Stopniowo, powoli. Zaczynam bardziej panować nad sobą, kiedy ludzie mnie oszukują. Albo zrobią coś złego, albo zrobią coś, co powinno być zrobione inaczej.
or do something wrong, or don't do the way things it should be done.
Nie poddawaj tej bitwy.
Don't give up the battle.
Ja postanowiłem się nie poddawać, Panie.
I've decided not to give up the battle. Lord, if I fall 100 times, I'm going to get up 100 times.
Jeśli upadnę 100 razy, wstanę 100 razy.
I'm going to be a better man at the end of 2010.
Będę lepszym człowiekiem pod koniec 2010 roku. I chcę z każdym człowiekiem w 2010 roku rozmawiać w ten sposób, że pod koniec rozmowy będę mógł mu głosić Ewangelię.
And I want to speak to every human being in 2010 in such a way that at the end of my conversation with him, I can give the gospel. Isn't that a good goal to have?
Czy to nie jest dobry cel? Panie, każdemu, każdemu z tych wszystkich trudnych ludzi, których spotkam w tym roku.
Lord, anybody, anybody, all these difficult people we shall meet in this year, I want to speak to them in such a way that at the end of my whatever comments I have made on his behavior, I should be able to give the gospel to him and say, hey, I'll tell you something that can help you and me, the gospel.
Chcę z nimi rozmawiać w taki sposób, że nawet na koniec tej rozmowy, po wszystkich moich komentarzach na temat ich zachowania, chcę być w stanie przekazać mu Ewangelię. Powiem ci coś, co może pomóc tobie i mnie. Ewangelia. Proszę, pamiętaj o tym.
Please keep that in mind. These guys you yell at, you're going to give the gospel to them.
Ten, na którego pokrzykujesz, masz mu głosić Ewangelię.
That servant in your home, don't you want her to be saved?
Być może to służący w twoim domu nie chce, żeby był zbawiony? Albo on stanie przed Panem i powie pewnego dnia: pracowałem w domu jednego z twoich dzieci przez 5 lat i oni zachowywali się tak źle, że nie mogłem uwierzyć, że jesteś Zbawicielem.
Or is she going to stand before the Lord one day and say, Lord, I worked in the home of one of your children for 5 years and they behaved in such a bad way, I couldn't believe that you are the Savior. That'd be terrible.
To byłoby okropne. To byłoby straszne, gdyby ktoś stanął przed Panem i powiedział: Panie, pracowałem w domu jednego z twoich dzieci.
That'd be terrible if somebody stands before the Lord and says, Lord, I worked in the house of one of your children and the way they behaved, I couldn't believe that you are the Savior of the world.
Oni tak się zachowywali, że nie mogłem uwierzyć, że jesteś Zbawicielem świata.
It's impossible. It couldn't be.
Niemożliwe.
They only talk religious stuff.
Oni rozmawiali jedynie o religijnych rzeczach. Boże, pomóż mi, jeśli którykolwiek z moich sąsiadów musiałby tak powiedzieć.
God help me if any of my neighbors have to say. We all have difficult neighbors, and I've tried my best through all the years that I've lived here to be good to people.
Wszyscy mamy trudnych sąsiadów i starałem się jak mogłem przez te wszystkie lata być dla nich dobrym. Nigdy z nikim się nie kłóciłem, nawet jeśli oni mnie wykorzystywali.
Never to get into a fight with anyone. If they take advantage of me, fine. Let me be good to them.
Chciałem być dla nich dobry. Jeśli stracę finansowo, w porządku, chcę, żeby widzieli, że jestem chrześcijaninem.
I lose financially, fine. I want them to see that I'm a Christian.
Że nie jestem...
That I'm not,
Że pieniądze nie są dla mnie ważne.
money is nothing. If a little bit loses, that's okay.
Jeśli nawet trochę stracę, w porządku.
I deny myself, buy a little less for my home, but I want to be a good Christian to my neighbor.
Zaprę się siebie, kupię trochę mniej do domu, ale chcę być dobrym chrześcijaninem dla moich sąsiadów. Drodzy bracia i siostry, proszę, pamiętajcie o tym.
Dear brothers and sisters, please keep that in mind.